Dzień dobry, Mateusz Bansz, zapraszam na informacje telewizji Dami z Legnicy. A dziś w informacjach. Firma produkująca silniki do samolotów Lufthansa w Legnickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej oraz policja zlikwidowała plantację w mieszkaniu w Legnicy. Lufthansa i General Electric zainwestują około 250 milionów euro w Legnickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Spółka Xeos wybuduje w Środzie Śląskiej nowoczesne centrum naprawy silników do samolotów. We wtorek w Legnicy wręczono przedstawicielom firmy pozwolenie na budowę. Zatrudnienie w niej docelowo znajdzie około 600 osób.
Kadra, która będzie pracować w zakładzie Xeosa, to będzie nie tylko młodzież ta dolnośląska, ale przyciągać będziemy w tej chwili także młodzież młodych ludzi z całego kraju. To jest początek. Potwierdzam te słowa wyrażone przez prezesa. To będzie, proszę Państwa, efekt domina. Z pewnością pojawią się kolejne firmy.
W Środzie Śląskiej powstanie zakład, który będzie budował i naprawiał najnowsze modele silników do samolotów Lufthansa typu Boeing 747 Jumbo.
Uważamy, że to, co daje nam współpraca w ramach naszej działalności, którą prowadzimy z firmą Xeos, a która jest inicjatywą wspólną Lufthansa i General Electric, podnosi walory Dolnego Śląska, a także naszego regionu.
Dodatkowo firma chce na Dolnym Śląsku utworzyć centrum do szkolenia kadry i treningów. Firma chce współpracować także z uczelniami technicznymi, aby wykształcić wielu specjalistów, dlatego szuka dobrego miejsca dla tego centrum.
Man das anschaut, was wir machen wollen, also wir wollen über 40 Jahre an diesem Standort investieren.
Naszą inwestycję planujemy na minimum 40 lat, więc chcemy być spostrzegani jako atrakcyjny pracodawca na rynku.
Wir investieren sehr viel Geld in das Training und die Entwicklung von Menschen.
Około 15 milionów euro będzie przeznaczone na szkolenie ludzi.
Das heißt, wir sind darauf angewiesen, wir müssen da gemeinsam erfolgreich sein, das, was Sie ansprechen, diese Fluktuationsrate relativ gering zu halten.
Nie chcemy zbyt dużej rotacji pracowników, bo inwestujemy w nich duże pieniądze. Budowa w Środzie Śląskiej rozpocznie się w marcu przyszłego roku. Zakład ma ruszyć we wrześniu 2018. Legnicka policja zatrzymała dwóch mężczyzn, którzy w mieszkaniu na terenie Legnicy uprawiali konopie indyjskie. Legniczanie korzystali z profesjonalnego sprzętu do hodowli roślin, a w ich posiadaniu znajdowało się 520 krzaków oraz 5000 porcji narkotyków.
W trakcie swoich działań policjanci ustalili, że dwaj legniczanie mają w mieszkaniu plantację narkotyków.
Jak się okazało, w miejscu tym funkcjonariusze zastali profesjonalnie przygotowaną linię produkcyjną marihuany. Policjanci zabezpieczyli blisko 500 krzaków konopi, a także blisko 5000 porcji gotowej już do spożycia marihuany. Policjanci zabezpieczyli również namioty, sprzęty i przedmioty, które pomocne były w tej linii produkcyjnej.
21 i 37-latek trafili do policyjnego aresztu na 3 miesiące. Nadal trwają dalsze działania w tej sprawie. Za posiadanie znacznej ilości narkotyków mężczyznom grozi do 10 lat pozbawienia wolności. Dzieci z przedszkola numer 3 przygotowały jasełka. Maluchy do wigilijnej opowieści zaprosiły także bohaterów bajek. Same wcieliły się we wszystkie postacie, niosąc wiele radości i uśmiechu.
Jaś z Małgosią ku nam idą, borem, lasem, drogą. Baba Jaga zjeść ich chciała, lecz w piecu spłonęła.
W tradycyjnych jasełkach pojawiło się wiele bajkowych postaci, takich jak Jaś i Małgosia, Pszczółka Maja czy Smerfetka, które miały swoje dary dla Jezusa.
Jest to przedsięwzięcie, które towarzyszy nam od wielu lat, ponieważ tradycją przedszkola już są jasełka. Jeżeli są przygotowane w bajeczny, ciekawy sposób, to całą grupę, dużą grupę dzieci mogą zainteresować. Także w tym momencie przybliżamy dzieciom tradycje świąteczne. Dzieci współuczestniczą razem z nami w opowieści wigilijnej. No i stwarzamy taki ciepły, świąteczny nastrój.
To także dla maluchów nauka, że nie same prezenty są ważne, ale to, co dzieje się w czasie świąt, to magia sama w sobie.
Na tych pierwszych etapach życia zapoznanie się z historią zbawienia, narodzin Jezusa Chrystusa, historią Świętej Rodziny, to jest takie angażowanie dzieci właśnie w tą chrześcijańską tradycję, która jest polską tradycją równocześnie.
Chodził więc rybak co dzień nad wodę z nowym życzeniem danym przez żonę. Rybka wszystko to spełniła, co zła żona wymyśliła, lecz jej za mało, lecz jej za mało.
W Legnickim Młodzieżowym Centrum Kultury odbył się koncert Radosne Boże Narodzenie. Na scenie starsi i młodsi podopieczni MCK-u zaśpiewali najsłynniejsze kolendy i pastorałki.
A my choć nie tacy sami, jak co roku znów czekamy.
Święta tuż, tuż, ale świąteczna aura zagościła już na scenie Młodzieżowego Centrum Kultury. W środowe popołudnie w siedzibie MCK-u odbył się koncert Radosne Boże Narodzenie.
To jest impreza, którą organizujemy już od wielu, wielu lat i cieszy się ona zawsze bardzo dużym zainteresowaniem. Okres Bożego Narodzenia jest to tak cudowny, wspaniały czas, że nie sposób nie organizować tego typu koncertów.
Na scenie zaprezentowali się podopieczni MCK-u, ci nieco starsi.
Ogólnie myślę, że to super inicjatywa, że coś takiego się dzieje, że w ogóle są jakiekolwiek koncerty, to jest naprawdę super. Można się pokazać, można się zaprezentować.
Jak również ci nieco młodsi, którzy porwali publiczność swoim tańcem.
Bo taniec jest super.
A dlaczego młodzież chce przygotowywać takie koncerty wraz z dziećmi?
Myślę, że dlatego, że pokazują też ludziom, że święta są też okresem takim nie tylko pobożności, przygotowania do tego jest pobożne, ale pokazują też, że można się bawić razem.
Miejmy nadzieję, że gwiazdy z MCK-u nie przyćmią blasku tej jedynej, wigilijnej, pierwszej gwiazdki.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dzień składania życzeń zorganizowano we wtorek w centrum miasta. Mimo mrozu wesołych świąt życzyło sobie wielu legniczan. W akcję magistratu zaangażowały się również lokalne media. Z kamerą byliśmy tam także i my.
Żebyście mieli czas na zatrzymanie się i byście mogli usiąść przy tym wigilijnym stole, ciesząc się wzajemną obecnością, żeby nikogo nie zabrakło, żeby zdrowie wam dopisywało i żeby święta upłynęły w takiej rodzinnej atmosferze, a nowy, zbliżający się rok 2017 był szczęśliwy dla nas wszystkich.
Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
W gronie rodziny, żeby naprawdę, żeby te święta były udane i najweselsze ze wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich Legniczan i nasze rodziny przede wszystkim.
Żeby cała Legnica była radosna w te święta.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
No wszystkiego dobrego przede wszystkim, spokoju, pogodnych, szczęśliwych świąt z rodziną.
Życzymy wszystkim Legniczanom przede wszystkim dużo zdrowia.
Wszystkiego dobrego dla wszystkich.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia życzę wszystkim.
Życzymy wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i aby każdy dzień w nowym roku był pogodny.
Wszystkiego dobrego w takim razie dla wszystkich niezmotoryzowanych, bo to nie jest zmotoryzowane, dla wszystkich rowerzystów, nie?
Pokoju przede wszystkim, tak, żeby ludzie byli dla siebie mili nie tylko od święta.
Wszystkiego najlepszego, no co innego.
Zdrowych, pogodnych, radosnych świąt, szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt i dobrej zabawy w Sylwestra. No i żeby Legnica się tak dalej rozwijała.
Zdrowia i szczęścia.
Ja życzę dla Legnicy, oby się rozwijała, Żeby wszystkim się wszystkie życzenia spełniły.
Wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt, pogodnych, spędzonych z rodziną i zdrowia to najważniejsze.
Na pewno bezpieczeństwa, bo to jest najważniejsze, no i spotkania z najbliższymi.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Legniczan.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, aby było lepiej niż jest teraz.
Czego życzymy? Zdrowych, pogodnych, wesołych, przede wszystkim bezpiecznych, bezpiecznego spędzenia czasu w te święta.
Przede wszystkim życzę mieszkańcom wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że będą się cały rok z nami dobrze bawić w magicznej Legnicy. No i cieszę się, że dzisiaj przyszło tak dużo ludzi i się bawi razem z nami.
Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego, żeby te święta były spędzone w miłej, rodzinnej, przyjemnej atmosferze.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia.
Wesołych, zdrowych świąt.
Dla wszystkich mieszkańców Legnicy wszystkiego najlepszego życzymy z okazji świąt Bożego Narodzenia.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Mikołaj życzy wszystkim.
Życzymy życzenia mojej mamie, co jest w Grecji, nie ogląda polskiej telewizji i wszystkim innym, co nie mają takiego szczęścia, żeby spędzać święta razem z rodziną, życzymy wszystkiego najlepszego.
Spokojnych, radosnych, uśmiechniętych świąt i szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego dobrego.
Wolnych mediów, Mariusz.
Wolnych mediów, oczywiście, że tak to podstawa, że wolnych mediów, jak najbardziej.
To już wszystkie informacje na dziś w imieniu całej redakcji. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody. Do zobaczenia.